Przykro mi, ale nie słyszałem o latającym bizonie. Pierwszy raz o nim słyszę.
Gdyby ktoś chciał dyskretnie sprzedać ukradzione zwierzę, dokąd by poszedł?
Gdzie jest czarny rynek? Kto tam rządzi? Na pewno wiesz!
Eee, to jest nielegalne. Eee, musicie już iść. Wasz lemur drażni moje wróblugi.
E, nie widziałem tu żadnych magów piasku ani koczowników. Spytajcie profesora Zeja, prowadzi zajęcia na temat pustynnych kultur.
Tak. A którego profesora można zapytać o wojnę z Narodem Ognia?
Eee... Nie mam pojęcia. Nie studiuję nauk politycznych. Muszę już iść. A! O.
Cóż, przykro mi, że nikt nie widział waszego bizona. Odpocznijcie sobie. Później ktoś przyniesie wam kolację.
Ej, chodźcie ze mną.
Ty jesteś awatarem. Słyszałem, że przybyłeś. Jestem Pąk.
Miło mi cię poznać.
Powiedz mi, co się tutaj dzieje? Dlaczego wszyscy się boją i nie chcą mówić o wojnie?
O wojnie? Boją się? Nie rozumiem.
Czuję, jak się trzęsiesz.
Słuchajcie, jestem tylko zwyczajnym urzędnikiem. Trzy lata czekałem na ten dom. Nie chciałbym mieć żadnych kłopotów.
Jakich kłopotów?
Cicho. Słuchajcie, nie wolno tu rozmawiać o wojnie. I pamiętajcie, trzymajcie się z daleka od Dai Li.
Napijesz się herbatki?
Cały dzień pracowaliśmy w herbaciarni. Mam dość herbaty.
Dość herbaty? To jakbyś miał dość oddychania. Widziałeś nasze krzemienie do krzesania ognia?
Nie ma ich tam. Musisz użyć magii ognia. Dokąd idziesz?
Pożyczyłem od sąsiadów. Poczciwi ludzie.
Już wiem! Wiem, jak spotkać się z królem.
Jak mamy to zrobić? Raczej nie pojawi się na targu.
Król wydaje dziś przyjęcia na cześć swojego niedźwiedzia.
Znaczy niedźwiedziobaka?
Nie, napisali niedźwiedzia.
Na pewno chodzi o niedźwiedzio skunksa.
Albo pancernik niedźwiedzia.
Posłańco niedźwiedzia?
Tylko niedźwiedzia.
Tutaj jest dziwnie.
W pałacu będą tłumy. Jakoś się tam wmieszamy.
Nie uda się.
Dlaczego?
Nie obraźcie się, ale jesteście prostymi wieśniakami. W prawdziwym towarzystwie wyczuję was na kilometr. Nie macie manier.
Przepraszam? Ja nie mam manier? Sama też nie jesteś szlachetną paniusią.
Nauczyłam się właściwego zachowania, a potem je odrzuciłam. Ty niczego się nie nauczyłaś. A zresztą jest już za późno.
Aha, ale się uczyłaś! Możesz nam pokazać.
Ta panuje nad żywiołami. Maniery są łatwiejsze. Witam, panie Sokka z plemienia wody, panno Kataro z plemienia wody, lordzie Momo z dynastii Momo, wasza momowość.
Awatarze Aangu, jak ci się powodzi?
Katara może jeszcze ujdzie, ale wy dwaj ledwie przejdziecie jako tragarze.
Czuję się taki wytworny.